Klient wybrał numer, zadzwonił do naszej firmy, ale żaden z naszych pracowników nie może odebrać połączenia. I co dalej? Każdy system telefonii głosowej w naszej firmie, bez względu na to, jak bardzo jest skomplikowany, jak bardzo e, skomplikowany zaprojektujemy dialplan, ile ustawimy kolejek, ile po drodze klient usłyszy powiadomień o tym, że w tej chwili nie możemy odebrać, nie spełni swojej funkcji, jeśli docelowo finalnie człowiek nie odbierze połączenia. W końcu nasz klient wykonał połączenie w jednym z dwóch celów. Albo aby uzyskać informację, albo aby ją przekazać. Może się jednak zdarzyć faktycznie taka sytuacja, w której czy to z powodu ograniczonego personelu, czy też dużej ilości połączeń przychodzących w danym momencie takie połączenie nie może zostać odebrane przez naszego pracownika. Badania pokazują, że czas oczekiwania na konsultanta, który jesteśmy w stanie poświęcić od wybrania numeru do zestawienia połączenia z pracownikiem, nie przekracza jednej minuty. Jedną ze skutecznych metod zatrzymania klienta na linii i wydłużenia tego czasu jest kolejka z informacją o pozycji dzwoniącego oraz średnim przewidywanym czasie, jaki będzie musiał spędzić na czekaniu, aż ktoś to połączenie faktycznie odbierze. Ale co w sytuacji, kiedy ten czas znacznie się wydłuża, a perspektywy na usłyszenie z drugiej strony naszego pracownika nie widać? Możemy dać klientowi możliwość pozostawienia wiadomości poprzez nagranie jej na pocztę głosową, ale tego rozwiązania my Polacy bardzo nie lubimy. Słysząc kolejną zapowiedź automatu, klient zwykle odkłada słuchawkę. Zdecydowanie lepszym rozwiązaniem jest danie dzwoniącemu możliwości podjęcia decyzji, czy będzie czekał nadal, czy poprosi nas na przykład o kontakt zwrotny. Przy wykorzystaniu centrali telefonicznej opartej o FreePBX zaprezentuję właśnie takie rozwiązanie. Scenariusz jest prosty. Klient dzwoni do nas, słyszy zapowiedź, zgłasza się I V R, wybiera odpowiedni dział czy też temat rozmowy, z jakim do nas dzwoni. Centrala kieruje połączenie na kolejkę lub grupę. O tym, czy powinna to być już kolejka, czy wystarczy grupa, decyduje stosunek ilości jednoczesnych połączeń przychodzących do ilości konsultantów, którzy faktycznie takie połączenie mogą odebrać. Następnie w sytuacji, w której nie jesteśmy w stanie obsłużyć dzwoniącego w sensownym zakładanym czasie, informujemy klienta o możliwości poproszenia nas o kontakt. Technicznie jest to zapowiedź z kolejnym I V R-em. Komunikat na przykład: niestety nie możemy odebrać połączenia, jeśli nie chcesz czekać na połączenie z naszym pracownikiem, wciśnij dwa, a oddzwonimy możliwie najszybciej.
Klient ma więc możliwość decyzji, skoro już wybrał numer, poświęcił czas na czekanie, zwykle mając poczucie zainwestowanego już czasu, nie rozłączy się i zdecyduje się na takie rozwiązanie i wciśnie dwa. Centrala wtedy wysyła do odpowiedniego działu maila z prośbą o kontakt wraz z numerem klienta, a do dzwoniącego wyśle es em es a o przyjętej i zarejestrowanej prośbie o kontakt. Z psychologicznego punktu widzenia jest to bardzo ważna funkcja dająca klientowi poczucie, że jego prośba zostanie faktycznie zrealizowana. Przejdźmy więc do konfiguracji. Po pierwsze, musimy się upewnić, że nasza centrala jest w stanie wysyłać maile. Aby to było możliwe, musimy ją po pierwsze zarejestrować, a następnie wykupić licencję profesjonalną modułu, modułu System Admin. Licencję możemy wykupić na dwadzieścia pięć lat i kosztuje dwadzieścia pięć dolarów. Następną rzeczą jest wybór operatora, który daje możliwość wysyłania es em es a poprzez e-mail. Ja osobiście korzystam z rozwiązania serwer S M S kropka P L. Po zarejestrowaniu się w serwisie i aktywacji konta dostajemy sto bezpłatnych es em esów do testów. Aby jednak wysyłanie es em esów za pomocą maila działało w serwisie, musimy wykonać konfigurację dwóch opcji. Pierwsza to w zakładce Ustawienia konta i użytkownicy musimy zdefiniować użytkownika systemu posiadającego uprawnienia do wysyłania es em esów. Drugą opcją w zakładce Ustawienia interfejsów E-mail to S M S musimy zdefiniować autoryzowany adres e-mail, z którego centrala będzie wysyłać e-maila jako es em es a oraz nadać do tego e-maila tak zwany klucz i przypiąć użytkownika, którego wcześniej zdefiniowaliśmy. Serwis daje też możliwość spersonalizowania pola nadawcy es em es a. Możemy tutaj wpisać na przykład nazwę naszej firmy. Wykonujemy to w zakładce Ustawienia wiadomości, nazwy nadawcy S M S Full. Nazwę, jaką wprowadzimy, nazwa, jaką wprowadzimy, jest poddawana weryfikacji przez serwis.
Kolejnym krokiem będzie konfiguracja modułu System Admin Pro w sekcji Email Setup, aby umożliwić centrali wysyłanie maili. Możemy na przykład wykorzystać do tego celu konto Gmaila. Cała konfiguracja sprowadza się właściwie do wprowadzenia adresu e-mail i hasła. Mając skonfigurowane wysyłanie e-maili, możemy przejść do konfiguracji naszego dialplanu. Jak więc w obecny scenariusz zaimplementować funkcję oddzwoń? Na przykład w taki sposób. W kolejce zanumerowanej roboczo tysiąc w zakładce Caller Announcement w sekcji Periodic Announcement możemy podstawić kolejne menu interaktywne o nazwie Oddzwoń, które będzie uruchamiane cykliczne, cyklicznie w odstępie czasowym zdefiniowanym wartością Repeat Frequency. Czyli na przykład co piętnaście sekund centrala da dzwoniącemu możliwość zdecydowania, czy chce czekać kolejne piętnaście sekund, czy poprosi o kontakt. Zanim jednak stworzymy I V R oddzwoń, musimy skonfigurować funkcjonalność wysyłania maila oraz S M S-a tak, aby można je było wskazać w dialplanie. W tym przypadku jako cel w naszym I V R. Do tego celu wykorzystamy skrypt A G I i stworzymy własną sekcję, a właściwie dwie w Extension Custom Conf. Przechodzimy więc do Admin, Config Edit, a następnie wybieramy Extension Custom Conf. Pierwsza sekcja Send Email będzie odpowiedzialna za wysyłanie do nas maila z informacją od klienta z prośbą o kontakt wraz z załączonym numerem, z jakiego klient do nas zadzwonił. Druga sekcja to Send S M S. Będzie ona odpowiedzialna za wysłanie e-maila jako S M S-a na numer, z którego zadzwonił klient. Poinformujemy go w ten sposób o tym, że jego prośba o kontakt została przez nas przyjęta. Zasada działania jest dość prosta i sprowadza się do tego, że w obydwu przypadkach skrypt pobierze wartość n jako numer telefonu, z którego zadzwonił klient i podstawi ją pod zmienną środowiskową caller I D number, którą następnie użyjemy, wysyłając maila.
Możemy teraz skonfigurować wysyłanie maila i S M S a jako element dialplanu. Do tego celu stworzymy dwa numery wewnętrzne. Wchodzimy więc w Application, Extension i klikamy Dodaj Extension. Wybieramy Dodaj Custom Extension. Wewnętrzny, nazwijmy go roboczo cztery ósemki, będzie elementem dialplanu realizującym wysyłkę maila do nas. Ważnym jest, aby w zakładce Advanced w polu Dial wprowadzić nazwę sekcji odpowiadającej za wysyłkę maila. Zapisujemy. No musimy jeszcze nazwać wyślij e-mail. Drugim wewnętrznym, ten nazwijmy, nazwijmy roboczo osiem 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 dziewięć, to będzie element dialplanu wysyłający S M S a do klienta. I tutaj analogicznie w polu dial wpisujemy nazwę sekcji Send S M S. W tym momencie pozostaje nam zaimplementować stworzone elementy do naszego dialplanu. Wróćmy więc do konfiguracji naszego I V R oddzwoń. Wchodzimy więc do Application, I V R i dodajemy nowy. Podpinamy zapowiedź głosową. Nie możemy odebrać. To nagranie, tą zapowiedź stworzyłem wcześniej. W konfiguracji samego I V R-a wybieramy Enable Direct Dial. Ustawiamy Enabled. Takie opcje jak Alert Info, <clears throat> Invalid Destination oraz Timeout Destination muszą pozostać ustawione na none, ponieważ jest to prosty I V R, w którym nie chcemy obsługiwać takich wyjątków jak na przykład błędnie wybrany klawisz. W I V R Enters Digits konfigurujemy cyfrę, pod którą zdefiniujemy wysyłanie maila, na przykład dwa. I jako cel wskazujemy utworzony wcześniej wewnętrzny cztery ósemki. Ale co w takim razie z wysyłką S M S a, czyli wewnętrznym osiem osiem dziewięć? Tu sprawa jest prosta, ponieważ funkcje te mają następować jedna po drugiej. Wykonamy przekierowanie z numeru osiem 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 osiem, czyli wysyłka maila, na numer osiem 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 dziewięć, czyli wysyłka S M S a. Wchodzimy w konfigurację wewnętrznego cztery ósemki, zakładka zaawansowane i wybieramy wewnętrzny osiem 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 dziewięć. Mając już skonfigurowany I V R mm, oddzwoń, możemy go podpiąć do naszej kolejki. Wchodzimy w ustawienia kolejki, w zakładkę Caller Announcements i wybieramy oddzwoń. Pozostawimy czas piętnaście sekund. Właściwie na tym etapie moglibyśmy już zapisać konfigurację i przetestować działanie, natomiast efekt byłby taki, że po wysłaniu maila połączenie nadal byłoby cały czas aktywne, a dzwoniący musiałby sam zakończyć połączenie. Chcemy, aby centrala po wysłaniu S M S a sama odtworzyła komunikat pożegnalny i sama zakończyła połączenie. W tym celu stworzymy zapowiedź, czyli announcement. Wchodzimy więc w Application Announcement i dodajemy zapowiedź na przykład do usłyszenia.
W polu Recording podstawiamy komunikat głosowy, jaki chcemy, jakim chcemy klienta pożegnać. A jako Destination After Playback wybieramy Terminate Call Hang Up. W tym momencie centrala zakończy połączenie. Wracamy do konfiguracji naszego wewnętrznego osiem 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 dziewięć, czyli ostatniego w dialplanie, jaki do tej pory był realizowany. I w Optional Destination, w zakładce Zaawansowane, podstawiamy wcześniej skonfigurowaną zapowiedź do usłyszenia. I klikamy Apply Config. Możemy teraz przetestować konfigurację. Wykonuję połączenie na numer stacjonarny.
Witamy w firmie ProLab. Proszę wybrać numer wewnętrzny. jeden. Sklep fajne komputery kropka p l.
Wybieram jeden.
dwa. Informujemy, iż w trosce o najwyższą jakość usług rozmowy są nagrywane. Jeżeli nie wyrażają Państwo na to zgody, prosimy o rozłączenie się, a następnie wizytę na naszej stronie internetowej w w w kropka e myślnik prolab kropka e u.
W tej chwili wszyscy agenci, którzy są podpięci pod kolejkę, wszystkie aparaty dzwonią.
Niestety nie możemy teraz odebrać połączenia. Jeśli nie chcesz czekać na połączenie z naszym pracownikiem, wciśnij dwa, a oddzwonimy możliwie najszybciej.
Jeżeli nie zareagujemy, połączenie jest z powrotem przekazywane na kolejkę i znowu dzwonią wszystkie wewnętrzne, które są w, w, w kolejce podpięte.
Niestety nie możemy teraz odebrać połączenia.
Po kolejnych piętnastu sekundach znowu zapowiedź.
Jeśli nie chcesz czekać na połączenie z naszym pracownikiem, wciśnij dwa, a oddzwonimy możliwie najszybciej.
Naciskam dwa.
Dziękujemy. Twoja prośba o kontakt została przekazana do naszego konsultanta. Do usłyszenia.
No i w tym momencie powinniśmy otrzymać maila. Dostaliśmy maila i w tej chwili przyszedł S M S. Jak widać, rozwiązanie działa bardzo dobrze. Dosyć szybko dostaliśmy S M S a w ciągu kilku sekund. E-mail dotarł praktycznie od razu. Zachęcam Was do implementacji takiego rozwiązania w swoich dialplanach na centralach telefonicznych, ponieważ klienci bardzo chętnie korzystają z tego rozwiązania. Dostajemy maile, bardzo często dostajemy maile z prośbą o kontakt, oddzwaniamy. Także wszyscy są zadowoleni, klienci nie mają poczucia zmarnowanego czasu, a my nie mamy połączeń utraconych, więc naprawdę zachęcam. Na dzień dzisiejszy to wszystko. Dziękuję Wam bardzo.
Wejdź na fajne komputery kropka p l lub zadzwoń trzydzieści dwa czterdzieści cztery siedemnaście czterysta dziewięćdziesiąt pięć.